Tu K.K. Eee, kółko Krzyżek. <zysk> Literalnie... Literalnie, literowe Kółko i krzyżyk Będziecie mieć zadanie pobawić się inicjałami, czyli wersja tego... druga chyba... druga odsłona quizu, który się... albo kolejna odsłona quizu, który się u nas dawniej pojawił, ale nie było go już od pewnego czasu, A, więc postanowiliśmy ja format odświeżyć. Mniej więcej te same zasady, co przy okazji normalnych kółko, kółek i krzyżyków. Mm -hmm. Tylko, że zamiast klubów albo zamiast jakichś innych rzeczy, które były wcześniej same na ścianach, tym, tym razem litery. I one stanowią inicjały danego piłkarza. Żeby zaznaczyć pole, to musicie wskazać, o kogo chodzi. I nie przedłużając, lecimy sobie do pierwszego przykładu. I tutaj Adam zaczyna. Adam Zaczynasz. Po lewej jest imię. E, normalnie 30 sekund. Po lewej stronie jest imię, u góry jest nazwisko. Mm -hmm. Ben Wilson. Ben Wilson, dobrze. Proszę. Uh, dobra. GM Gabriel Milito. To jest brat Diego Milito. No jest taki faktycznie. GM. Dobrze. Albo Steve Guildmaster RL Renan Lodi RL Lodi dobrze SM Sebastian Mila dobrze Sebastian Mila to nam RM Rodrigo Moreno RM Rodrigo Moreno Zabakował RF No i zaczynają się sobie. Mm. Koniec? Dobra, to Ben Chilwell niech będzie, na BC. BC, dobrze. RF Radamel Falcao. Fraser, <grym> Fraser chyba też jest, Ryan, nie? Ryan Fraser. No. To brawo, Adam punkt. Aha. Mm, ja, słabą taktykę przyjąłem na tą planszu. GW Jożuea i nawet tutaj miałem wpisanego jako ten mój przykład pan prezydent. on nam się zastanawiała. TF, nie? Będzie już wskazany. Tak, tak, tak. będziesz punkt uh, Tibo TM. Tak, no. okej. Okay. Czy być? BM Benjamin Mendy. Okej. Okay. Pięć eee, Tak. Koniec. GC Gregorik P. Okej. Okay. Miałem kilka. TF Tomasz Foszmańczyk? Sprawdź. <laughs> Czy ty sobie wymyśliłeś to? Foszmańczyk. Jest, Tomasz Foszmańczyk. Tomasz Foszmańczyk. Polski piłkarz jest zamknięty na pozycji pomocnika w trybie ruchu chorzów. No. Tomasz Frankowski mogłeś. Tak, tak, tak. No, to no ale... Nie, no było... ja, ja, ja wiem, Foszmańczyk. No, no. Okej. Okay. To ma Adam 2 punkty w takim razie krzywy. Ty masz możliwość teraz zdobycia GF. 5 sekund. Kurde, no... Nie, zaćmienie. Okej. Okay. No? SL Stanisław Lobotka. SL. Czyby uh, uh, tobie czas leci? No, koniec. TC, to masz czwiąkała. <grym> Niestety, no. Tomku przepraszam, szkoda, że nie. GL ja Gergolowręczicz. Kurde, kozy. GL, tak? To. To mamy. GL. Tu. Punkt 3. Ja, jak miło i Okej. Okay. GF, no nie mogę na co wpaść. To jest trudne akurat na moim. Nie wiem, pewnie jest tysiące innych opcji, ale. mam tutaj akurat ciężkie nazwisko. Więc leć gdzie indziej. Ale mam zaćmienie. Koniec, Wszędzie no. nigdzie nie mogę niczego wymyśleć, Steven no. Steven Fletcher SF SF Na dole. Steven Na dole. A na dole. Steven Fletcher. Okej. Okay. T.C. Tom Cleverley. Mhm. Okej. Okay. W końcu, coś przyszło? Boże, święty. B.L. Bicentelli T. B.L. Bicentelli T. Mhm. No. Nie, no jest. Nie, no, nie, źle, no. R.W. Roman Wójcicki. R.W. Roman Wójcicki, okej. Okay. Sprawdź. <gry> czyli znaczy jestem na 90% pewny. Taki wysoki seszny, stary reprezentant Polski. Jest. Praktycznie wysoki. Na 93. No, taka tyczka, kiedyś grała w reprezentacji. Zokrzywe, so, poddajesz się? No jak teraz nie wymyślę, to się poddaje, bo jest zaćmienie niesamowite. Nie, no nie wymyślę tego RC. Okej, okay. to RC na przykład był... SC. Aha, to już koniec. No, koniec. No. RC to był między innymi Carvalho. SWU, miałem Murnoka. Ja miałem, ja miałem Carsona już na. SC, Sol Campbell. Scott Carson. E, TW, Timo Werner. No, nie no. Nie nie. współpracownik. BF. Bf. Laudrup. Brian. Co? Laudrup. A, ale gdzie? BF. BF, Laudrup? Aha. <laughs> Nikodem nie zna alfabetu, słuchajcie, już zrobimy mu repetycję. BL, miałeś Laudrupa. Brian Laudrup, pamiętasz? Ben Foster tutaj. Ben Foster, przykład. BF. Bf nie, co? Jeszcze zaraz go służyłem, nie? Tf. A powiedz mi, GF. Bo... Lemar. G, to Lemar. GF miałem tutaj fa Facchetti'ego, Facchetti. Aha, faktycznie. Ale, Oje, no, ciężko, ciężkie. Tak? I na pewno się znajdzie ktoś gdzieś czy inny. Byłoby dużo, Na, na pewnie, polskim no, ale... podwórku na pewno się ktoś znajdzie. Ale, no, ja poszedłem w akurat gi gi Giacinto. Te. Dobrze, następna runda w takim razie. To ile tu? Łącznie było punktów? U mnie? E, u ciebie. Oj, to za chwilę policzymy. Adam ma 4 punkty, Krzywy 0 i lecimy do kolejnej planszy. Ja zaczynam. I tym razem Krzywy zaczynasz. L.O. Ludwik Obraniak. Okej. Okay. A.O. Andre Onana. Mm. Onana. Krzywy mm. L.B. Leighton Baines. Okej. Okay. Adam Mhm. Uh -huh. A, B, Ashley Barnes. Ciekawe tak takie przyjście <grymne> O Jezus Maria. 5 sekund. Koniec. Mb, Mario Balotelli. Mb, tak? Tak. Okej. Aka Antony OK. Okej, Adam z punktem. Krzywy coś dzisiaj No Nie, dzisiaj jest bardzo zła forma. E, Pięć sekund. E, darem Band DB. Mhm. Mm Okej, okay, punkt, Krzywy. W końcu coś. Najlepiej by było dzisiaj budować. AT. Andrew Townsend. A te? A nie 1000. Ok. Hmm. Tu miałem. Czułem niego. Dekadali... Nie, źle, nieważne. Nie, nie wykończę. Nie Koniec. No, strasznie jest. Ośmieniu, jest A R Andy Robertson. Okej, okay, czyli Adam zdobywa punkt, bo pole jest no wykorzystany. No, tak, tak. W sensie lewy pasek wykorzystuje raz pole. No, tak, i tak, prawy tak. pasek też raz pole wykorzystuje. Ja pięć. Jest fatalnie. Uprosty Roben na przykład. Nie? Też. No, ja myślałem, An An Antoni Antonio Revelier chyba jest. Nie, nie, nie pamiętam, nie czy Antonio ma na imię. Revelier. Muszę sprawdzić? Reveliera? Reveler. Ja nie wiem, tak. że miałem się do niepierw o dość tak. często. Anthony. Anthony, Anthony A, widzisz, to miał literówkę w imieniu. Krzywy, 3 sekundy. I koniec. MT, były piłkarz arsenalu, który strzelił gola na Anfield w 1989, Michael Thomas. Okej. Okay. Fanning Smith. Nie, Markus ma Michael Thomas. Ale sprawdź, Mike Thomas. Michael Thomas. No nie, imiona i nazyka polityków nie przychodzą do głowy, a piuka żołnierzy. 5 sekund. Pięć. Jak tak, mi tak się. A. Nie, no. no. <grym>, każdy z nas to miał. Adam? LT Leandro Trosart. Okej. Okay. Nie wiem, NT Natantela. Mhm, Nathan Tella. Mm -hmm. Git. Eee, N o. Noah Okafor. Okej. Okay. Jeszcze jestem blokowany. No nieźle. NR Nathan Redmond. Nathan Redmond. Niech już będzie. Mimo, że tam nie ma sensu iść. Eee, M Sekund. MR e, Ratziger. E, m, Maj, Michael Ratziger. Tylko kurwa, czy on miał Michael? Michael, Mike, Mik, Michael Ratziger. Sprawdź imię. Reitziger. Reitziger. A jak mi na imię? No to ja nie, ja nie chcę. Zgasli mi to. Tak. Reitziger. Nie, Reitziger. Ja się pomyliłem w nazwisku. Liderówka w nazwisku. Ratzinger to no, ra, Nie, nie Ratziger powiedziałem. Powiedziałem uh -huh. Ratziger. Nie, Ratziger. Dobra, no to to ja ML wykorzystam w postaci Mika Richardsa. Wiem, że Markus Rashforda na przykład. No, albo takiego piłkarza, którego powinienem jako pierwszego mieć na myśli, ale oczywiście ta gra pod Czacha Midymi. DT Dawid Trezygę, żeby krzywy nie zamknął. No, dziękuję. DK Dawid Kownacki. Okej. Jest drugi punkt. Jest drugi punkt? D.O. Dawid Odonkor Tak Oswaldo Daniel Oswaldo na go jako odpowiedź bazową NB Nathan Bishop Jest taki? Teddy, Teddy Bishop na pewno, a Nathan trzeba sprawdzić Wydaje mi się, że taki był bramkarz, się Ale mogę teraz z gadać Nathan Bishop Jest Nathan Bishop Jest Nathan James Bishop uh, I był w United No To jest film jako chyba piąty... Szósty DR wiem, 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 wiem Ty krzywy m, -O -i -M -K. Tak, mam już To nie zadam Mark Overmars MO Kurde! Marky Olize chciałem tam teraz, w tym momencie chciałem tam A ja tam miałem Overmarsa, ale kurde chciałem tego DR dać Chciałem dać? DR chcę tu zrobić punkt. Ja tak chcę dać, no. Dalej już A mi się wydawało, że te są takie proste? Nie. Yeah. 5 sekund, chyba. Nie, no. Nie wiem. No, Adam. Wiem! No? O! Rocky, Rocky! David Rocastle. Myślałem, że widzisz na przykład te nie, no, ale. A, ale David Rocastle, nie? Bo już mam te ja zaświetlenie, no, David Rukasu. David, tak. David Rocastle, no ja nie mogę, ale ja, ja. Declan Rice. To co, kończymy czy krzywy? Tu jeszcze. Ja chyba mogę tylko w LK, nie? Krzywy jeszcze może zamknąć. ale nie, bo jest zamknięty już LK. Nie. Aha, możesz bo wykorzystajesz do dwóch, tak. To, tu, do do powszechnego tak. i do tego. Tu, więc może co najwyżej LK Mówię, i MK. No to no, możesz już. LK ci dobra, się... dobra, dobra, dobra. Um, MK Michael Keane, okay. tak. Moise Keane. Kto LK. ten? się, czy się zablokuje. 15 sekund dam. Uh, Ladisław Krajci. co jest pewne? 100%. Okay. Ale jest fraz, tak jest. Zobacz, Krejci. zobacz. Ladisław. Ladisław Krejci. Jest Ladislav Krejczyk, jest Ja tutaj miałem kurzawę Leaving <laughs> kurzawa Co, Co, jeszcze jedna plansza jest? Jest jeszcze jedna, ale nie wiem czy Krzywy Nie, chyba nie ma sensu Czy na ja następny raz zostawić <laughs> Na Przepal... inny dzień, Przepalone... kiedy będzie, kiedy będzie miał nieco lepszą formę Ojej Dobrze, to my dziękujemy za to, że byliście razem z nami i Widzimy się przy okazji następnego materiału Na naszym kanale, wbijajcie też na kanał Fortuny No i oczywiście Zaglądajcie dajcie na quizersu. I łapa w górę. Prosimy bardzo. Będziemy da, mega mnie wliczni. za to, że poległo. Wszystkiego dobrego. Hej. Hej.